Roman, protoplastą Cafe Football było kilka innych programów, które tworzyliście wspólnie z Mateuszem Borkiem. Jak długo trwała ta droga do przeobrażenia się do tego tytułu, do tego formatu, do tej pory i do tego dnia?
Wiesz, to trochę trwało rzeczywiście, bo nie zapominajmy, że Bundesliga została nabyta przez Polsat w 2000 roku, tak samo jak Champions League, i powołany został kanał Polsat Sport w sierpniu 2000 roku. I w sumie były rozmowy z Marianem rzeczywiście na temat publicystyki, bo to zawsze jest ciekawe. I ja tu specjalnie, bo już nie pamiętałem nazw tych programów. Wprawdzie o reprezentacji z 2003 roku są dwie nazwy. Mianowicie Super Gol i Piłkarski Salon. Natomiast wyciągam prawdę o reprezentacji z 2007 i okazuje się, że kolejny magazyn, i on chyba był najdłużej, 2 razy 45 minut, prawda? Natomiast
Ale ta formuła była trochę inna, bo to były to bardziej programy takie podsumowujące weekend, tak?
2007 to jest tak,
Albo wydarzenia tygodnia.
to były wieczór niedzielny. Ja pamiętam, że często z Mateuszem przemieszczaliśmy się z Wiązownej, z Dziupli, po meczu niedzielnym, hitowym do, notabene przez Górę Kalwarii jeździliśmy do Piaseczna, bo tam była siedziba Polsatu Sport i tam był ten magazyn, któryś z tych Super Gol, Piłkarski Salon albo 2 razy 45. Natomiast no, nie ukrywam, że Fiat Brawa albo Matiego Opel wiele razy gościliśmy, czy chyba Vectra,
Vectra chyba, z tego co pamiętam.
Nie, nie, Astra.
Astra, tak.
Ale taka sportowa wersja, tak, tak.
Ale coupé.
I gościliśmy w Niemczech i tam jest taki magazyn niedzielny Doppelpass. I on jest teraz Sport 1, a wcześniej był w DSF-ie. Świetny, bo ja muszę powiedzieć, że do dzisiaj go słucham na rowerze sobie puszczam, bo kapitalny. Prowadzi to teraz były piłkarz Thomas Helmer, wcześniej prowadził Brückner i Wontora przez lata, dwóch takich moderatorów, najpierw jeden, później drugi, a teraz prowadzi Thomas Helmer. I rzeczywiście ten hotel, ten anturaż pianina, prawda, przygrywającej muzyczki i takiej niedzielnej dyskusji o futbolu.
Kępiński, tak?
I dziś żeśmy obserwowali to z Matim w Niemczech i zaszczepili do Mariana w 2007, czyli ile? 13 lat. 13 lat, 500. Wydanie. Tak? Ja bym powiedział, tu trzeba koniecznie wspomnieć Marcina Serafina, przecież on był pierwszym wydawcą Szafa TV, także bardzo, bardzo popularny.
Popularny Szafa.
Później był Michał Wiliński, teraz jest Jacek Matczak czy Bartek Heller. No to się zmienia, ale rzeczywiście format, wydaje mi się, takiej niedzielnej dyskusji o 11, który sprawdził się w Niemczech od 95 roku. No i dziś troszeczkę tak skopiowany, ale no na nasze potrzeby. Też ten hotel wydawał nam się fajnym miejscem. Dzisiaj.
Zaczynaliśmy w hotelu, tak?
Tak,
Najpierw był to hotel Hilton, potem był to hotel Radisson Blu Sobieski.
tak.
Odwrotnie.
Chyba Hilton był najdłużej.
Nie, Hilton był najpierw.
Najdłużej był później. Później było studio na Ostrobramskiej.
Mhm.
Natomiast teraz gościmy na Łubinowej, gdzie jest jednak ta ściana wizyjna, absolutnie sobie tam wskoczył.
To nie, czy to chyba góry, to nie, czy to nie widok z okna u Tomka Hajty.
Tomka w Makowie.
Tomek, a Maków tak ładnie wygląda tutaj po świętach, czy?
Maków Podhalański. Z okna ma taki właśnie widok.
Ja powiem tak, no, na szczęście na koniec świąt wczoraj nad ranem zaczął padać śnieg i tak 5-6 centymetrów tego śniegu napadało, więc wygląda to na pewno w Makowie Podhalańskim bajecznie. Wracając na chwilę do rozmowy Romka i co wspomina, nie wiem, czy Romek pamięta, że w pierwszym studiu albo jednym z pierwszych studiów wtedy z Niemiec do was, kiedy robiliście Bundesligę i Ligę Mistrzów, przyjechałem ja. Ja pamiętam
W takim garniaku, pamiętam. Taki garniak był bardzo efektowny.
Pamiętam, trzymaliśmy taką piłkę malutką we trójkę z Mateuszem Borkiem między naszymi trzema głowami z Ligi Mistrzów przywiozłem. Pamiętam też pierwszy wywiad z Polsatem, kiedy robiłem zaraz po meczu Ligi Mistrzów. Było to na pewno przeżycie, bo to wtedy to akurat była jedyna stacja, która te rozgrywki pokazywała, nie?
Artur, a do ciebie kiedy Cafe Futbol dotarło po raz pierwszy? Jakie było to twoje pierwsze zetknięcie?
Słuchajcie, no mnie Cafe Futbol nie dotarło ogólnie jako do piłkarza, bo prowadzący, czyli albo pomysłodawcy tego programu, czyli Roko i Mati, powoływali mnie wielokrotnie do reprezentacji i nic z tych powołań nie wyszło, także chcieli jak najmniej mieć później kontaktu ze mną, <laughs> żeby nie być posądzonym o tutaj jakieś powoływanie znowu Wichniarka. Także naprawdę ja w sumie w kafe zaistniałem, nie wiem, może byłem raz czy dwa chyba, nie wiem, jak byłem piłkarzem Lecha, jak wróciłem czy coś takiego, ale częstym gościem faktycznie nie byłem w kafe.
A formuła tego programu w Niemczech, ona też jakby powodowała, że byli stali eksperci i też pojawiali się specjalni goście?
Tak.
Mhm.
Ta formuła była podobna, ona była inspirująca, bo okazuje się, że 11, niedzielny poranek, po śniadaniu, dyskusja o futbolu. W Niemczech jest to samo, to przetrwało, mimo że troszeczkę się zmieniały jakby prowadzący czy koncepcje. Dzisiaj w Niemczech jest zapraszanych czterech, pięciu dziennikarzy, w tym Marcel Reif jest zawsze, z tego co widzę, czyli legendarny niemiecki komentator.
Mhm.
Miałem przyjemność odwiedzić go na początku tego roku. Nie, to w grudniu jeszcze było, jako byłem u Roberta Lewandowskiego w 2019. Marcel Reif jest absolutną legendą, a to jest dziennikarz, który ma polsko-niemiecko-żydowskie korzenie.
Mhm.
Rzeczywiście siedzi na skraju, coś jak tutaj Tomek, dla Tomków kolejnych
To jest miejsce dla Tomków zawsze.
Gorące krzesło.
i on tam siedzi, natomiast dopraszani są dziennikarze, ale pojawia się często gość specjalny. Wiem, że w poprzednim chyba wydaniu był na przykład Karl-Heinz Rummenigge, jeszcze tego wydania nie oglądałem, ale na przykład oglądałem niedawno wydanie z Ulim Hoeneßem, który właśnie mówił, jak to krwawą piranią jest Pini Zahavi.
Mhm.
Także no jest to ważny program publicystyczny, w którym dyskutuje się to, co się dzieje w futbolu jakby. No i taka jest koncepcja też Cafe Futbol od 2007 roku.
Tomek, my jesteśmy wychowani na tych dawnych czasach, kiedy nie było internetu, były tylko dwa pewnie albo trzy kanały telewizyjne i w zasadzie te programy piłkarskie, to poza programem Piłkarska Kadra Czeka, <laughs> to był magazyn Gol, czy ten dwójkowy, który też miałem okazję kilka razy prowadzić, czy ten, w którym zaczynałem swoją przygodę z komentatorką i z prowadzeniem studia, więc w telewizji Katowice. Tej publicystyki w czasach twojej kariery piłkarskiej telewizyjnej tak na dobrą sprawę nie było.
Nie było, prawie nie było, było bardzo mało.
Ale Tomka też nie było w telewizji, bo namówić go do wywiadu to...
Mnie nie było, to jest raz, że ja też jak ognia unikałem wtedy swojego pobytu przed kamerą. To jest, no, ja jakby no wielokrotnie o tym mówiłem, ja
A dlaczego?
Trema.
będąc piłkarzem jakby no uciekałem od mediów, tak nie chciałem jakby, ja chciałem grać w piłkę po prostu, a to była dodatkowa komplikacja, z którą trzeba się było wtedy mierzyć, ja wolałem po prostu uciekać. I w związku z tym to, o czym mówisz, ja też tego tak trochę nie dostrzegałem, bo ja jednocześnie grając nie oglądałem prawie w ogóle tych programów. Jakby też uciekałem od takiej no, oceny zewnętrznej, od takiego spojrzenia. To było dla mnie, jako uczestnika, to jest troszkę zmieniało troszeczkę odbiór tych programów, tak?
Znaczy powiedzmy tak, bo w Kanał Plus były magazyny ligowe. Bo Tomek pewnie nawet tych magazynów ligowych nie słuchał, prawda? Ale magazyny ligowe dotyczyły konkretnie naszej ekstraklasy, prawda? A pomysł na piłkarski salon, Supergol, czy 2x45, czy Cafe Futbol opierał się na publicystyce szersze, reprezentacja w szczególności.
Takim szerszym spojrzeniu.
Coś, co zawsze było siłą...
My z Matim zawsze jeździliśmy na reprezentację, prawda?
Tak.
Reprezentacja, czy były prawa, czy nie było, to był mecz w samochód, czy w samolot i być na meczu reprezentacji. To było coś najważniejszego i ta reprezentacja jakby została zaszczepiona do kolejnych magazynów.
Coś, co zawsze Cafe Futbol wyróżniało na tle innych magazynów, to że tutaj były poruszane realne problemy polskiej piłki. To nie było tylko głaskanie produktu, nie wiem, zwiększanie jakby liczebności widzów, ale my tutaj poruszaliśmy i wy, i wszyscy, którzy tutaj gościli, realne problemy polskiej piłki. Tutaj się po prostu mówiło wprost to, o czym się myśli i bardzo często niepopularne rzeczy. I myślę, że dlatego przez lata ten program miał i ma taką dużą popularność.